12 maja, już jutro, Totus tuus Maryjo, cały Twój. Co kochasz? Pyta święty Augustyn. Matko, napełnij księży swą miłością. Rocznica wyzwolenia Monte Cassino. Polscy żołnierze oddali duszę Bogu, a nam serce. Dzień błogosławionej Juty z Chełmży, która i wspomnienie Sługi Bożej Wandy Boniszewskiej, które pomagały duszom wyrwać się z szatańskich szponów. We wszystkim jest ważne posłuszeństwo. Matka Boża wysyła, abyśmy założyli jej zakon i w tym zakonie wszyscy służyli Bogu. Ale wierni ślubom, które złożyliśmy, oddając się w jej niewolę. W tej jednej intencji poszła i kazała wypełnić Boże natchnienie przez cierpienia. I jeszcze większe owoce przynosi ofiara posłuszeństwa. Jeśli gdzieś mamy się udać w podróż, do hotelu, do szpitala, to winniśmy mieć ze sobą, jak ten sługa królowej Kantaki, Pismo Święte, Biblię. Czytał w podróży księgę Izajasza. Bóg posłał do niego świętego Filipa i ten o wszystkim go pouczył. Porównaj Dzieje Apostolskie, 8 rozdział, 26 wiersza do 40. Powierzenie się Maryi w ślubach niewolnika miłości jest wyrazem nowego chrztu z Ducha Świętego, bo oddając się Maryi, która jest córką Boga, oblubienicą Ducha Świętego, matką Syna Bożego, otrzymujemy dary Ducha Świętego. Duch Boga nas pośle do nowej misji, dlatego mamy mieć ze sobą Biblię, słuchać nakazów pańskich, ale też wyjaśniać innym według natchnionego słowa, co powinni czynić. Pismo Święte, skoro nie jest do prywatnego nauczania, już przez to pouczenie Chrystus, żywe Słowo, chce, abyśmy słuchali tych, którzy otrzymali od Niego nakaz ewangelizowania, czyli mamy słuchać interpretacji uczniów Chrystusa, misjonarzy, prezbiterów, czyli księży. Wielu kapłanów dziś odeszło od posługi słowa, oddaje się różnym innym służbom, są dyrektorami hospicjów, budów, w mediach występują. Tak, to wszystko ważne. Ważne, że taką misję dostali od swoich przełożonych. Gorzej, jeśli to robią dla poklasków, wbrew Kościołowi. Jezus i Matka Boża często prosili o posłuszeństwo, o umiłowanie, modlitwy za kapłanów i wynagradzanie za ich grzechy. Do Boga nie może nikt przyjść wpierw, zanim Bóg go do siebie nie pociągnie. Bóg, tak jak kapłani i misjonarze, przyprowadził do siebie, aby szli za Chrystusem, tak przez biskupów i misjonarzy prowadzi cały lud i wciąż nowych powołuje do swej owczarni. Święty Augustyn w dziele Państwo Boże i w swoich kazaniach często zwykł powtarzać, że nie ma człowieka, który by nie kochał i nie chciał być kochany.
Równocześnie zadawał pytanie, kogo kocham i jak mam kochać, by pragnąć zbudowania innych i dobra drugich. Kochając Trójcę Świętą, kochamy bliźnich. Święty Augustyn powiedział, nie ma człowieka, który by nie kochał, lecz wolno spytać, co kocha. Za świętym doktorem Kościoła nie porzucajmy miłości, lecz wybierzmy podmiot miłości, tego, kogo kocham. Nie wybrałbym pierwszy, gdyby on mnie nie pociągnął do siebie, tak jak Chrystus, aby pełnić wolę Niepokalanej. Gdyby Jezus, Maryja, ponieważ oni pierwsi mnie umiłowali, a ja idę za ich głosem. Bóg pierwszy nas umiłował i wciąż nas miłuje i wciąż nam objawia swoją świętą wolę przez Maryję. Pociągnięci tą miłością do Maryi, pociągajmy też innych, prowadźmy, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych. Bóg jest miłością, powtarza święty Augustyn i dodaje, ten, kto tak mówi, wiemy, co miał w swoim sercu. My też mamy mieć miłość, pragnienie Maryi, miłości w naszych sercach, a przede wszystkim pragnienie zadośćuczynienia za grzechy kapłanów. Maryja najbardziej zależy na kapłanach, jej umiłowanych synach. Bez kapłanów, bez ich błogosławieństwa Maryja nie może dobrze przeprowadzić swej misji, swego planu, który dał jej Bóg. Wielu kapłanów niestety wyhamowuje świętą podróż Maryi i apel, aby przygotować drogę powracającemu Chrystusowi. Pisze o tym często ksiądz Stefano Gobbi w listach Maryi do kapłanów. Znamienne w tej książce są zapewnienia Matki Bożej o szczególnej misji kapłanów w przygotowaniu drugiego przyjścia Chrystusa. Maryja prosi o modlitwę za kapłanów i nieustannie zapewnia kapłanów, którzy gromadzą się w wieczernikach kapłańskich, na wspólnych spotkaniach. Mówi: jestem szczęśliwa, widząc was zgromadzonych w stałym wieczerniku modlitwy i braterstwa, biskupów i kapłanów razem z mojego ruchu. Patrzę dziś na was z radością mamy, która czuje, że jej dzieci słuchają ją i naśladują. Zobacz listy do kapłanów, Mój matczyny plan, 575 punkt, list. Plan Maryi wobec kapłanów polega na wprowadzeniu czcicieli Maryi na drogę ofiary i świętości. Maryja prosi kapłanów, by kochali, słuchali i pocieszali papieża, a tam, gdzie są boleści, by udać się do bezpiecznego miejsca. Maryja wszystkie próby i ciężary, które dotykają kapłańskiego życia, chce schronić w swym niepokalanym sercu. Maryja zaprasza kapłanów do komnaty swego serca. Mówi: zstąpcie z tej świętej góry w pokoju i stańcie się wszędzie na świecie narzędziem mojego pokoju. I błogosławi kapłanów na ten trud posługi kapłańskiej i by dusze wprowadzili do zbawienia z należną starannością, nie tracąc swojej duszy. Sługa Boża Wanda Boniszewska setki dusz kapłanów wyrywała z pazurów szatana. Pan Jezus prosił tę prostą, bezhabitową siostrę ze zgromadzenia od aniołów. Mówił: wybrałem cię dla wynagradzania zniewag, które doznaję od dusz mi poświęconych. Wszystkie boleści ta ukryta stygmatyczka miała ponosić za kapłanów, którzy dostali się pod wpływ nieprzyjaciela. Pan Jezus przez Wandę objawił, że najwięcej cierpi od dusz księży niezdecydowanych, obojętnych na prośbę Matki Bożej i wchodzących na błędne drogi różnych ideologii. Wanda przyjmowała hostię za kapłanów, gdy była więziona przez Sowietów w więzieniach, w szpitalach psychiatrycznych, ale także później przez wiele lat cichej służby, nieznanej światu. Jej stygmaty siostry nazywali nieraz ją oszustką, ale władze sowieckie mówiły, że to żylaki. Jeden z oprawców sowieckich, który pastwił się nad siostrą, nie mógł spać w nocy. Przepraszał siostrę, że wyśmiewał się z Boga, żeby jemu wybaczyła i modliła się za jego rodzinę, by nikt z jego rodziny nie poszedł w szpony diabłów. Jezus nieustannie podtrzymywał Wandę, prześladowaną przez wiele lat komunizmu, mówiąc jej: chcę, abyś była ukrzyżowana za tych, co nie chcą znać krzyża. Wanda często umierała, jej ciało, a później znów po torturach, wykrwawieniu, straceniu nieprzytomności ożywiała. W latach 60. komuniści wypuścili Wandę z łagrów i pozwolili jej przybyć do Polski. W klasztorze w Chyliczkach powoli te rany się zamykały, znikały, aż do dnia jej śmierci, kiedy mój wuj, ksiądz Stanisław Orlikowski, pallotyn, który powrócił z Wandy, przybył do Konstancina Jeziornej i chodził z posługą właśnie do sióstr od aniołów na kaplicę ze mszą świętą i zanosił komunię świętą Wandzie Boniszewskiej. To zabrał mnie ze sobą. Sługę Bożą za to, że przez całe stoletnie życie wynagradzała za kapłanów. Bóg wezwał po nagrodę do siebie w 2003 roku. Wujek mój mówił o Wandzie Boniszewskiej, że żyła tylko komunią świętą. Tak jak w Rosji, w łagrach oddawała swoje porcje chleba chorym i więźniom, aby przetrwali, a ona zawsze przyjmowała duchowo hostię za kapłanów, wynagradzając za ich grzechy. O sobie Wanda mówiła: nieznana jestem, taką pragnę umrzeć. Wanda przez swą posługę miłości w ciszy swego serca, w zjednoczeniu z Jezusem w Komunii Świętej, wyrwała z czarcich łap setki zagubionych dusz kapłańskich.
Wanda Boniszewska pochodziła z Wileńszczyzny, spod Nowogródka. Wielu żołnierzy z Korpusu Polskiego generała Andersa, którzy z daleka od swych ukochanych kresów walczyli pod Monte Cassino. 12 maja zginęli, tam są pochowani na cmentarzu. Zdobyli wzgórze 599, zwane też Diabelskim Wzgórzem. Na gruzach klasztoru benedyktynów zawiesili biało-czerwoną flagę i zagrali hejnał mariacki, dziękując Maryi za zwycięstwo. Na włoskim cmentarzu widnieje na cokole napis: tu leżą polscy żołnierze, którzy ziemi włoskiej oddali ciało, Bogu ducha, a Polsce serce. Niech żołnierze, którzy walczyli o wolność wszystkich narodów Europy, w pokoju wiecznym czekają na zmartwychwstanie na obcej ziemi. Gdy Chrystus powróci, ufamy, zmarli z grobów powstaną i pójdą królować z Chrystusem. Tak jak polscy żołnierze, jak polscy święci mieli misję wobec świata, ratować dusze z rąk nieprzyjaciół, głosić Boże miłosierdzie. Tak Maryja wybrała też błogosławioną Jutę. Posłała ją na polską ziemię chełmińską. Pochodziła błogosławiona Juta z rodziny Brunszwików, która przybyła z Niemiec, ale przyniosła pokój, a nie miecze, tak jak robili to krzyżacy, nawracając na siłę Prusaków. Na wzór świętej Elżbiety Węgierskiej błogosławiona Juta, gdy została wdową, posługiwała chorym i umierającym w szpitalikach, przygotowując ich na przyjęcie Pana Jezusa. Słowo Juta, pierwsze litery znaczą Jezu, ufam Tobie. To był apostolat błogosławionej Juty z Chełmży, która spieszyła z posługą miłosierdzia do biednych, przechodziła nawet po wodach jeziora, jak Pan Jezus do uczniów, by szybko znaleźć się w szpitalu, by im pomóc, by ich pocieszyć. Błogosławiona Juta jest patronką Caritas Grudziądza, ale też patronką diecezji chełmińskiej i toruńskiej, ponieważ jej ewangelizacja ludzi była czyniona z miłości, a nie jak czynili to krzyżacy przez siłę i strach. Niech błogosławiona Juta i sługa Boża Wanda Boniszewska wyznaczają nam kierunek misji, abyśmy pełnili dzieła miłosierdzia, kiedy będziemy pragnęli po ofiarowaniu się Maryi w jej niewolę coś dobrego uczynić dla zbawienia i uratowania dusz. Wszystko czyńmy z miłością ofiarną, wynagradzając za obojętność księży, za grzechy Kościoła, naszych rodzin, naszej ojczyzny, by w ten sposób jak najwięcej dusz biednych grzeszników wyrwać z rąk nieprzyjaciela. Prośmy błogosławioną Jutę, sługę Bożą, Wandę, abyśmy setki dusz wyrwali z rąk szatana.